Siema, to Mati i chyba uda nam się na Major wejść. Nie! Mob Arena właśnie trwa. Bum. Nie! Nie, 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 cie, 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 cie. Czekajcie, powinno być krótkie cięcie. Dobra, już. Nie było cięcia. Niestety. Czy nawet nie wiem. Dawać klocki, dawać! <laughs> No, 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 jakie lagi tego serwera. A teraz sobie polamimy. La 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 la. La la la. Hej! Znowu la, a, ma, a, mam, mam. Już nie mam. A, jaki lag. Znowu te diaksowe rzeczy. A jak chroni. A, nie dawaj. Co to było? O, cilof. Czemu tego cilofa nie mogę wziąć? Nie pozwala mi. Mówisz, nie pozwala, nie pozwala mu. Ja lubię mówić sobie. Tralala, jaki lag. Ten serwer jest strasznie zlagowany. Dobra, ten serwer jest tak zlagowany, że nie mam ochoty. Znowu mam banana, no ja nie mogę.
No czekajcie. Coś mi nie pasi. Teraz mi będzie pasić. Okej? Okej, więc cięcie. Już po cięciu jesteśmy. O Jezu, poczekajcie, bo tu mi się coś spaliło. Czekajcie, znowu krótkie cięcie. Czekajcie. Okej, lecimy już. Bo ja miałem problemy, bo mi trochę FPS-y skakały. I to... Dobra. Dobra, będzie Steve. Znowu krótkie cięcie. To był taki trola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 . To mój skin. Nie wiem, czy wam się spodoba, mi się bardzo podoba. Wywalamy te rzeczy. Te to są takie same jak ja mam. Psie? Słodź. Patrzcie i podziwiajcie mego skina. Pararararatata. Pan Cytrynka. <laughs> I jabłka. Pan Cytrynka. <laughs> To nie jest podsyłanie. Ja nie jestem pan wiertarka. Czy taki kin. Mam C nawet. <laughs> W krwi. Pararatata. Fajne co nie? No mi też się podoba. O. Jest tylko słabsze. Dobra, idziemy. W tym odcinku chciałem wam tylko powiedzieć, że sorry, że tak było cicho słychać Patryka, ale niestety tak wyszło i tak było go kiepsko słychać, więc <laughs> trzymajcie się. No i pa, pa. Pa, pa.